Cześć, tu znowu ja, Radek dziewięć dwa sześć. Kontynuujemy bitwę w grze Rome Total War. Więc odtwórzmy tutaj. Teraz to miasto już na pewno zdobędziemy w tej, w tym odcinku. A, no dobra, niech, może niech już wszyscy biegną. Chociaż nie powinienem się na to zgodzić. Oj, wyszli. Zamyśliłem się trochę. Przyznam szczerze. No. Bo sam się już więcej tego nie robię, po prostu piłem sobie herbatkę. I poszło, zamyśliłem się. Dobra, tam moi idą, to wiem. Sam ich tam wysłałem, ale kto tam idzie? S... Tak, to nie to miałem iść, dobra.
The enemy general is slain, and now his men fear us. It is time to press the attack.
Zabiliśmy generała, tak? Bele... Belenus, tak? O, tego nie czytam. Eporedoryx. Eporedoryx. Może tak bardziej od tyłu.
No. Bronią się, bronią. Ale się nie obronią. Już tutaj, już praktycznie wygrałem.
Rome demands victory from her generals, and this day is clearly our victory!
O, tak. szesnaście procent straciłem ludzi. Ale myślę, że to i tak jest dobrze. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa. Wróć do domu z tarczą dla tarczy. Spartańska kobieta sama wyprawia syna. Tak. Wygraliśmy. Zdobyliśmy tą osadę. Eee, wioskę, nie osadę. Eee, tak, to będzie chyba najlepsze. Zająć nie chcę, bo będą spiskowe teorie jakieś pewnie robić. Lepiej ich wywieźć stąd. E, o, właśnie, o tym mówiłem. O tym mówiłem. Te jednostki. One jednak będą tutaj w Seges-, Segesta. Tu ich będę trzymał. Teraz tak, szpieg.
Yes, master.
Pójdziesz tutaj. A idź. Znowu się nacisnę.
Yes, master.
Tutaj.
On my way. No more moves, sir.
I tu będziesz pilnować, bo boję się, że Galowie znowu zrobią jakąś
Orders?
kontratak bolesny.
General.
Zostawimy tutaj do obrony trochę ludzi. Ile oni tam mają? Ale pewnie niewiele. Dobra, tylu zostawimy. Tutaj cztery jednostki jeszcze dołączymy.
March! Merging armies.
Dobra.
Attack! Out of move, sir.
Myślę, że koniec tury. Tutaj jeszcze kupię tych i tu też. Dobra, koniec tury. Jezu, znowu już zapomniałem się ruszyć tym dyplomatą. Nie, nie, nie robię tego specjalnie.
Zablokuj port. A, chcą wywołać... Chcą, żebym wywołał wojnę z Grekami, bo tylko ja jej nie mam. Każdy ród ma wojnę z nimi, tylko nie ja.
Aye, Captain.
Dobra, no to posłuchamy ich, to to.
Aye, aye, Captain.
Na razie floty nie potrzebuję. O, bardzo dobrze. No, spodziewałem się kogoś bardziej, jako że generała i tak dalej. Tak jak ten tutaj. Ale nie będę wybrzydzać. Dobra. O, zbudowali jednostki tutaj widzę.
Orders? Attack! Besieging settlement, sir.
Dobra. O, przypomniałem sobie, dopiero teraz się ruszy tym dyplomatą.
Settlement under siege, sir! Sir. Without delay.
Dobra.
Moves depleted, sir.
At your service.
Mhm.
Moving.
Tutaj się nikt nie zbliża. Dobra. Tu czuję się bezpieczny. Tylko muszę Patawium zdobyć i robię wojska i idę dalej w głąb Galii. Chyba zrobię teraz dwie armie. Jedną w Mediolanie, drugą w Segesta. I idę po terytorium. Tu od razu te cztery jednostki wyślę.
General! Sir! Move out! Sir! General! Onward! No more moves, sir! Onward!
I tutaj turę kończymy. A, o niczym nie zapomniałem. O, znowu dostanę tą moją ulubioną jednostkę. Triari. Aha, oni chcą, żebym wywołał wojnę z yy, Kartaginą. Ile na to mi dali? Mam nadzieję, że dziesięć tur. dziesięć. Wrócimy jednym statkiem.
Fleet ready! Fleet ready!
Aye, aye, Captain.
Dobra. I jeszcze tym się ruszymy do przodu.
Fleet ready.
Dobra, i tu będę zakończę ten odcinek.
Set sail.
Dziękuję za oglądanie mnie. Oceniajcie, komentujcie.
Moves depleted, sir.
Postaram się odpowiadać na jakieś komentarze, jeśli w ogóle będą. Dzięki za uwagę. Cześć.